Cześć, z tej strony Pokémon Pikachu i dziś nakręcimy odcinek z Minecraftem. Idziemy na survival, ponieważ dziś akurat będziemy budować dom na survivalu. Taki, aby przeżyć. No. A więc tak. Na początek warto mieć 4 bloki drewna. 4 do 5. Crafting. Crafting i dobra. Pokopię, aż starczy nam na piecyk, młot i przynajmniej narzędzia do życia. Dobra, myślę, że 24 kamienie wystarczą, więc wychodzimy i robimy sobie. Dobra. Piasek się przyda do okien. Z chęcią go wykopię. No dobra, mamy piasku trochę, więc teraz potrzebujemy drewna. Żwir w sumie się przyda, żeby mieć zapalniczkę.
A mamy trochę tego drewna. Teraz idziemy po to drugie. Dobra, mamy już trochę drewna. No dobra. Musimy znaleźć sobie dosyć płaską wysepkę, czyli akurat znaleźliśmy. No, jest dosyć płaska, więc budujemy. Jest to teren w sam raz do mieszkania. Możecie pomyśleć, że tu nie ma jedzenia, lecz jednak można uprawić przecież pszenicę, no i mieć chleb. No więc podłoga jest. Teraz wejście. Czyżby drewno się kończyło?
Dobra, akurat wystarczyło. To jeszcze zrobimy małą przeróbkę. No i widok na morze jest. Więc po pierwsze musimy jeszcze jednak iść po kilka drewien na drzwi, więc trzeba iść tam. Dobra, mamy drewno, więc zawracamy. Tylko jeszcze zbiorę nasiona. Dobra, mamy kilka, więc zawracamy na wyspę.
Dobra, jeszcze trzeba wyrównać. I będzie dom. Tak w sumie jest niepotrzebne, ponieważ będzie tylko przeszkadzał, ponieważ nie mamy pochodni, a niebo rozświetla. Chociaż nie w nocy. Dobra. Mamy już szkło. Tu i tu. Więc dobrze, pójdziemy po wodę. Łopata i trzeba będzie przeczekać noc. Niestety, ponieważ nie znaleźliśmy łóżka, ale dom jest skończony, więc jest dobrze.
Dobra, wszystko zasadzone, więc dom jest zrobiony. Piszcie mi w komentarzach, co chcielibyście w następnym odcinku. Może Clash Royale, Minecraft albo Pokémon Go. Chętnie przeczytam wasze komentarze. A więc do następnego odcinka.